Szpinak nowozelandzki obrodził. Jest wiele możliwości na jego wykorzystanie. W tym odcinku pokażę, jak przygotowuję z niego i z kilku innych składników sałatkę. W tym filmiku dowiecie się również, jak przygotowuję sos na bazie musztardy. Jest on wyśmienitym składnikiem tejże sałatki, ale może być wykorzystany do wielu innych potraw. A więc zapraszam! Zaczynam od przygotowania makaronu. Wybrałam gniazda wstążki. Moim zdaniem grubość i długość makaronu dodaje tej sałatce uroku. Gotuję zgodnie z instrukcją producenta, czyli od 6 do 8 minut, licząc od chwili zagotowania. Po tym czasie makaron przelewam zimną wodą i pozostawiam na sitku do ostygnięcia. Jednocześnie wstawiam jajka i gotuję na twardo. Szpinak dokładnie myję. Odrywam listki, a łodygi wyrzucam na kompost. Listki wrzucam na durszlak, by dobrze odciekły z wody. A teraz szpinak dodaję do makaronu. Rwię go na mniejsze kawałki. Pomidorki myję i kroję. Do tej sałatki używam pomidorów koktajlowych w różnych barwach. Ładnie wyglądają w tej sałatce. Zwykle kroję je na pół, chyba że są większe, to wtedy na 4. Teraz pomidorki dodaję do sałatki. Jak one pięknie wyglądają. A teraz biorę się za jajka. Pięknie się obrały, a to dlatego, że do gotowania dodaję łyżkę soli. A Wy jaki macie sposób na to, by jajka dobrze się obierały? Napiszcie w komentarzu. Jajka kroję w ósemki, czyli na pół. Odwracam. Znowu kroję, a teraz w poprzek. Dorzucam do reszty składników.
A teraz czas na przyprawy. Do tej sałatki używam tylko soli, tak do smaku, i pieprzu. Do sosu dodam jeszcze jednej przyprawy, ale to za chwileczkę. A teraz jeszcze troszeczkę pieprzu. A teraz poznajcie wyjątkowy sos musztardowy. Dodaję 2 łyżki majonezu, 2 łyżki gęstej śmietany. Ja używam tej 12%. I teraz musztarda. Do tego sosu musi być musztarda miodowa. 4 łyżeczki, czyli w sumie 2 łyżki. Ale do słoiczka łyżka nie wchodzi, więc trzeba to zrobić łyżeczką. A teraz jeszcze przyprawa, o której wcześniej mówiłam, gałka muszkatałowa. Tak pół łyżeczki. Teraz wystarczy sos dobrze wymieszać i dodać do sałatki. Teraz należy sałatkę tylko dobrze wymieszać, co może być trudne ze względu na długi makaron. Ale ja tą sałatkę właśnie lubię z takim długim makaronem, to się później fajnie je. Sałatka kolorowa, sycąca. Czy robiliście kiedyś taką sałatkę? Jeśli nie, to zachęcam. Tyle na dzisiaj. Jeszcze na koniec podam wszystkie składniki na ekranie. Zachęcam do zrobienia i smacznego. Jeszcze tylko wspomnę, że sałatka jest najlepsza, świeża. Dzisiaj robimy i dzisiaj jemy. Trzymajcie się. Pa, pa.